To gniazdo było już za ciężkie, zbyt ciężkie, żeby mógł utrzymać je komin, na którym było posadowione. Bociany potrafią znosić materiał do budowy gniazda tak naprawdę przez cały okres, kiedy tutaj przylatują, czyli od wczesnej wiosny, w momencie, kiedy już składają jaja, wychowują potem młode. To gniazdo jest przez cały czas nadbudowywane w ciągu tego okresu, ale również nadbudowywane jest przez lata. Takie gniazdo może mieć wysokość nawet do 2 metrów, przez co jest bardzo ciężkie. I na takich mało stabilnych obiektach, jak na przykład kominy czy spróchniałe drzewa, stanowią później zagrożenie.
Wybudowaliśmy nowe stanowisko dla bociana białego, słup stalowy wraz z platformą gniazdową na wysokości 8 metrów. Zrezygnowaliśmy ze starego gniazda, które już groziło jakimś tam zawaleniem na starej podstawie. W związku z tym powstała nowa decyzja o wybudowaniu gniazda.
Platformy umieszczone na tych słupach są w stanie wytrzymać ciężar ponad tony, czyli to gniazdo może być z powodzeniem znowu przez lata budowane i nadbudowywane. Tak naprawdę informacje o tym, że gdzieś jest potrzeba wymiany platformy, czy też przeprowadzenia renowacji gniazda, czyli wybrania nadmiaru materiału, dostajemy właśnie od mieszkańców. To oni nas o tym informują, że takie sytuacje mają miejsce i że potrzebna by była interwencja, reakcja ze strony człowieka. I oczywiście tutaj mieszkańcy mają kluczową rolę, zgadzając się na przeprowadzenie tego typu działań, jak widać. Mają też ogromne znaczenie, jeśli chodzi o dbałość o ten gatunek, o to, że możemy chronić wspólnie przyrodę. Jest to wspaniały przykład zaangażowania i służb ochrony przyrody, i właśnie mieszkańców.
Teraz wrzucam z kosza stare resztki tamtego pierwotnego gniazda, tak żeby im przybliżyć te warunki bardziej gniazdowania środowiskowe, jakie zostawiły w tym roku. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku bociany przylecą, zadomowią się tutaj w Wilczym Gardle w Gliwicach.